Jan Andrzej Morsztyn do jednej. Nie wiem, jak cię wołają, czy Zosiu, czy Zusiu. Słyszę tylko, że imię kończy się na siusiu. Choćbyś się też pode mną nawet posiusiała, czyń co chcesz, byleś tylko pode mną leżała. Jan Andrzej Morsztyn, nagrobek kurwie. Czyj to grób? Dopychajże. Czyja to mogiła? Wlejże dalej, a dzierż się bym cię nie zrzuciła. Cóż, czy tam szkapę, jaką na cmentarz wrzucono? Nie wiem ci, bo i na mnie dość długo jeżdżono. A czemuż to tak blisko leżysz przy kościele? Ja bym ci tam wolała, gdzie kat łóżka ściele. A jakoż cię tam zowią? Kurwa, kurwa, bracie. Tyś to, więc cię opuszczam. Ba, lepiej by gacie. Chyba cię osrać. Mam i ja tę dziurę, ale wolisz tej zażyć, co nią leżę wzgórę. Niech cię tam robak wierci. Cóż, kiedy bez skuśki, więc cię tam wąż nadzieję. I ten, bo maluśki. Niechże cię diabli łupią, już słowa nie rzekę. A ty za moją duszę odpraw się choć w rękę. Jan Andrzej Morsztyn. Przedmowa na fraszki do wstydliwych. Ustąpcie żartów, kto nie znosi. I wy, którym rumieniec zapala wstydliwy posłuszną gębę, u których niewolny język i za grzech idzie wiersz swawolny. Są u mnie wiersze, które na nieszporze może ksiądz śpiewać i mniszka w klasztorze, ale ta książka, odważna na grzechy, rześkie ma słowa i bezpieczne śmiechy. Wyrzecze co chce i bez wszej ogródki kusia mianuje i z jego podbródki da własne imię swemu winowajcy i mądzie mądziem jajca zowie jajcy.
O, jako często czytając te baśnie gacie skrochmalisz, albo ci portka trzaśnie i nadętego chcąc uskromić guza, z ręką tam pójdziesz, albo do zamtuza. W tej księdze pióro opuszcza na dragi i wiersz mój chodzi jako w łaźni, nagi. Ustąp prawico, któraś macierzyzny nie zbyła, nie patrz na nagie mężczyzny, lecz jeśli cię znam, pewnie tą przestrogą wznieciłem ci chęć do czytania srogą i coś już kładła książkę, dalej jeszcze czytać ją będziesz, od deski ku desce i choćbyś równa Lukrecyjej wszędzie doczytasz, kiedy nikt widzieć nie będzie. Na cóż te zmysły? Już o twej płci wimy, że tego pragnie, co dla was nosimy. I ty to, czego czytać bronisz oku, rada byś miała w garści, ba i w kroku.